Święty Marcinie, święty Marcinie, przyjedź prosimy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Wprowadzenie do nabożeństwa świętego Marcina. Święty Marcin urodził się na początku czwartego wieku na terenie obecnych Węgier. Tak jak jego ojciec był żołnierzem, legionistą rzymskim. Będąc wojskiem na terenie obecnej Francji, w okolicach miasta Amiens, podarował żebrakowi połowę swego płaszcza. Miał widzenie Chrystusa odzianego w ten płaszcz. Został chrześcijaninem, porzucił służbę wojskową. Został pustelnikiem, następnie kapłanem i biskupem w Tours. Jest patronem narodowym Francji.
Marcin, święty Marcin się, dobrym służyć zawsze rad. Wielki z niego rycerz duch, a dobroci w nim sam Bóg. Martin, Martin, Martin war ein frommer Mann, zündet viele Lichter an, das er oben sehen kann, was er unten hat getan.
Z darem serca śpieszy do, połowę płaszcza swego dał, podarował to, co miał.
Ist ein frommer Mann, steht in frohe Lieder an, das er oben hören kann, was er unten hat getan.
Dzieci kochane, po co się tu zebraliśmy, na co czekamy, gdy wokół ciemno i zimno?
Święty Marcinie, święty Marcinie, przyjedź prosimy.
A czekacie na świętego Marcina, Tego świętego biskupa miasta Tours we Francji, tego chłopaka, który mając zaledwie piętnaście lat, już zaciągnął się do armii rzymskiej i został legionistą, ale to było strasznie dawno temu, ponad tysiąc sześćset lat. Czym sobie zasłużył na waszą pamięć? Że przyjął chrzest, jak miał dwadzieścia trzy lata? My zostaliśmy ochrzczeni, gdy mieliśmy zaledwie kilka dni, tygodni, najwyżej kilka miesięcy. O co zatem chodzi? A może o tę historię z żebrakiem, że kiedyś w zimie ulitował się nad zmarzniętym półnagim żebrakiem i dał mu połowę płaszcza swego, wojskowego, a w nocy we śnie ujrzał Chrystusa w tym płaszczu mówiącego do aniołów: patrzcie, jak mnie Marcin przyodział.
Święty Marcinie, święty Marcinie.
O tę historię zatem chodzi? A pamiętacie ją dobrze? Nie? To sobie ją jeszcze raz opowiemy. Był więc święty Marcin oficerem rzymskim, dzielnym i odważnym, a przy tym bardzo, bardzo dobrym.
Święty Marcinie, święty Marcinie.
Urodził się dawno, dawno temu w rzymskiej prowincji Pannonia, w pogańskiej rodzinie, nie tak daleko nas, bo na ziemiach dzisiejszych Węgier.
Święty Marcinie, święty Marcinie.
Gdy tylko podrósł, miał piętnaście lat, został żo- żołnierzem, legionistą rzymskim. Pewnego razu, jadąc na koniu, przy drodze spotkał biedaka w nędznym, dziurawym odzieniu, drżącego z zimna.
Święty Marcinie, święty Marcinie.
Zaraz pomyślał, jak ja tu pomóc mogę, najlepiej, gdy dam mu płaszcza połowę.
Święty Marcinie, święty Marcinie.
Dzieci kochane, jeszcze chwilę cierpliwości, a będziecie świadkami tego cudu miłości.
Święty Marcinie, święty Marcinie.
Najpierw jednak pójdziemy radośnie, śpiewając ze wszystkich sił coraz głośniej.
Ein bisschen so wie Martin möchte ich manchmal sein.
Und ich will an andere denken, ihr auch mal etwas schenken.
Nur ein bisschen klitzeklein möchte ich wie Sankt Martin sein. Ein bisschen so wie Martin möchte ich manchmal sein.
Und ich will auch mit dir teilen, wenn du schnell zu dir eilen.
Nur ein bisschen klitzeklein möchte ich wie Sankt Martin sein. Ein bisschen so wie Martin möchte ich manchmal sein.
Und ich will treu zu dir stehen, mit dir auch zu Doktor gehen.
Nur ein bisschen Klitzeklein möchte ich wie Sankt Martin sein. Ein bisschen so wie Martin möchte ich manchmal sein.
Und ich will im Streit nicht leben, dir die Pflichten zwei vergeben.
Nur ein bisschen klitzeklein möchte ich wie Sankt Martin sein. Ein bisschen so wie Martin möchte ich manchmal sein.
Und ich werd dich nicht verpetzen oder gegen andere hetzen.
Nur ein bisschen klitzeklein möchte ich wie Sankt Martin sein. Ein bisschen so wie Martin möchte ich manchmal sein.
Und ich schenk dir mein Vertrauen, du kannst immer auf mir bauen.
Nur ein bisschen klitzeklein
möchte ich wie Sankt Martin sein.
A teraz wszyscy tu obecni, wielcy i mali, uważnie słuchajcie, dokoła patrzajcie. Oto Marcin zatrzymał rumaka, bo widzi przed sobą biedaka i słyszy głos jego drżący, coraz głośniej o pomoc wołający.
O dobry żołnierzu, litości, proszę o trochę miłości.
Ktoś mnie tu woła. O tak, widzę człowieka, który na litość czeka.
O dobry żołnierzu, o jak mi tu zimno.
Nie mogę uwierzyć, nie mogę zrozumieć. Nikt z ludzi nie przyszedł z pomocą temu biednemu.
O tak, dobry panie, daremne było moje wołanie. Wielu jest ludzi obojętnych, tylko swymi sprawami zajętych.
Biedny człowieku, tak bardzo ci potrzebna opieka. Nie mam ni srebra, ni złota, ale wielka jest moja troska.
Najbardziej mi potrzeba, bardziej niż wody i chleba, okrycia ciepłego, przed zimnem paliącego.
Chętnie zrobię to dla ciebie, aby cię wesprzeć w potrzebie. Z miłości do Pana naszego dam ci połowę płaszcza mego.
Sięga Marcin po miecz za pas, na połowę dzieli płaszcz.
Bracie kochany, tak zimnem nękany, pół płaszcza ci daję, z radością przyjmij go z miłością.
O dzięki ci, dobry panie, już nie straszne zimno dla mnie. Czuję ciepło w całym ciele, Bogu podziękuję w kościele.
Kochani, posłuchajcie na pożegnanie świętego Marcina, ważne dla nas przesłanie.
Dzieci duże i małe, zapamiętajcie sobie na stałe. Nie mijajcie człowieka w potrzebie, pomagajcie i wesprzyjcie każdego w biedzie.
Dziękujcie razem ze mną, dzieci. Dziękujcie i zawsze się miłujcie, a świętego Marcina w dobroci naśladujcie.
Świętemu Marcinowi na pożegnanie głośno zawołajcie. Święty Marcinie, kochamy Ciebie.
Święty Marcinie, kochamy Ciebie.
Święty Marcinie, żegnamy Ciebie.
Święty Marcinie, żegnamy Ciebie.
Tylko raz w roku święty Marcin jest, musicie wykorzystać, a kupię jeszcze raz.
Pójdą to tak spokojnie.
Dobra,
Ale pozuje.
Dobra, jest.
Co drugi komorek.